A tymczasem prezydent wetuje i wetuje.
Weto. Weto. Weź! Co to? Co to? Marta!
Znalazłam twoje snusy.
O, dobra, super, kocham cię! Weź, zostaw jej, chodź, chodź! Weź, weź pomóż!
Kto to jest?
No to jest, to jest Andrzej, były prezydent. Weź go do środka wciągnij.
Taki ciężki! Karpiu!
Ty, co jest? Znalazłem jego snusy.
O, super! Chodź, pomóż mi!
Co to jest?
To jest Andrzej, były prezydent.
Jezu. Ue! Oja!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale ciężki, kur... Jezu. Ue!
Ale bydle, co?
Daj spokój.
To... Ja pierdykam! Ale bebzun!
Według mnie to on utonął. Kur...
No i w ogóle, te narty to mu za wiele nie dały, co?
Idę też sobie poleżeć.
Ej, oddycha?
Tak.
Dobra, ale na wszelki wypadek zrobię mu ten, masaż serca.
Za mocno!
Od skąd ty wiesz?
Przecież przestał oddychać.
Co?
Dobra, zrobię mu usta, usta. Jezu, jaki bebzun.
Eee, ty się tak za bardzo nie przykładaj, co?
Halo, królewiczu.
Ej, ej.
Agata, Agata, Agatko.
Halo, halo.
Ojej, ojej, co się dzieje? Ojej, ojej, już tutaj. Boże, ludzie, co się stało? Gdzie ja jestem?
Ruchadłowo leśne. <laughs>
Co się panu stało?
No ja nie wiem, co się stało, bo ja szedłem i stanąłem i tam były drzwi. I pukam, nagle ktoś tak krzyknął, aż zemdlałem.
Jezu, to... Przestań się drzeć! Ludzi straszysz.
A na defiladzie jak krzyczałem i nikt nie zemdlał.
No ale to byli zawodowi żołnierze. Ale trafi się taki bardziej strachliwy jak ten, widzisz? Mało się nie przekręcił chłopina.
Nie, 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 ja nie jestem strachliwy, nie, wszystko w porządku. Pewnie dlatego, że śniadania nie zjadłem, nie? Ja ta, ta, tak normalnie to ja się niczego nie boję.
Mhm.
Ty, no właśnie, Andrzej, przecież ty nie jesteś już prezydentem, to czego ty się masz w ogóle bać? Że co, że ci prezes opieprzy? A nawet jeśli tak, to, to co z tego?
Ja wcześniej też się go nie bałem, no.
Dobra, Andrzej, ty weź powiedz, po co ty przyszedłeś, bo ja nie mam czasu na gadanie, kto co je.
A, no tak, no właśnie, bo ja przyszedłem, żeby ci powiedzieć, żebyś wetował wszystko jak leci. No, ale ja widzę, że już to robisz.
Tak, on jak coś robi, to po całości. <laughs> Jak nie wetuje, to nie, a jak zacznie, to wszystko. <laughs> Jak ktoś puka i on się zgadza, żeby ktoś wszedł, to on nie powie wejść, tylko wejść! Cholera jasna, teraz to przeze mnie.
No co ty robisz, no?
Jezu. No.
Nie?
O.
Już? Już, wszystko. Jestem z wami, jest dobrze, bardzo dobrze.
Na pewno.
Tak, tak, wszystko fajnie. No.
<clears throat> On jak na przykład y, y, wejdzie pod sztangę i zacznie wyciskać, to gdyby nie ja, to on ciągle by sobie tych ciężarów dokładał, ażby tak jak naleśnik go zgniotło.
No, tak, tak.
On po prostu nie wie, kiedy przestać.
No, o, a, oj, przepraszam, ale miękko.
Ojej, ojej.
Eee! To jest moje.
Mhm. Y, między innymi dlatego nie warto z nim zaczynać. <laughs>
Wred wetuję, wiesz, zawetowałem te wiatraki na początku, a potem poszło, nie?
A właśnie, a dlaczego zawetowałeś te wiatraki?
Bo mi doradca doradził.
A kto jest twoim doradcą?
Weź! No kurwa mać!
O Boże, znowu. Boże.
Co tu się dzieje?
No przecież widzisz, no.
Co ty mu wyjechałeś w papę?
Nie, nie, to jest były prezydent.
Ej, Marta, Marta, nie dotykaj, nie dotykaj. Nie, nie, nie. Trzeba usunąć ciało. Kurwa, będzie afera. Dzwonię do Gibona, ty, czekaj. Gibon! Temat jest.
Nie no, przestań, przecież on żyje.
Żyjesz.
A, Gibon, nie ma tematu.
Żyje.
No.
Ojej, już! Jezuniu!
Ty przestań krzyczeć, bo następny zawał to grozi śmiercią.
Nie, nie, wszystko dobrze, ja się powoli przyzwyczajam. Dobrze, a my o czym rozmawialiśmy?
Pytałeś się o mojego doradcę, to proszę cię bardzo, w całej krasie Karpiu.
A.
Siema. <laughs>
Siema. Pan Karpio jest doradcą.
Tak.
Pięknie, super.
A ja.
A, a pan jakie ma wykształcenie?
Najwyższe.
A, a na jakiej uczelni?
Na Oksfordzie.
A, a co?
Bicie po mordzie.
<laughs> Karpiu, to jest głos ludu, rozumiesz?
Tak.
Absolwent ulicznego uniwersytetu imienia Chłopskiego Rozumu. A, patrz na to. Głosie ludu! Powiedz, co lud sądzi o wiatrakach.
O wiatrakach? Wiatraki to jest szajs, to jest syf, który przywożą tutaj Niemcy. Bo u siebie by ten szajs wywalili na śmietnik, a u nas mogą go jeszcze sprzedać i zarobić.
No.
I co się dzieje z tymi wiatrakami? I one się w Polsce kręcą, robią szum, robią hałas, rozsiewają te zarazki, wirusy, e, ten, promieniują i potem od tego głowa bardzo boli. A z tego potem się robią nowotwory i ludzie potem co robią?
O.
Umierają. Kto umiera?
Polacy.
O.
Polacy umierają, a Niemcy nie. Niemcy zdrowi, chodzą sobie zdrowi i potem przyjadą do Polski powykupować te wymarłe wsie.
O.
Tyle w temacie.
I co, i co, i co?
I wetujemy! Weto, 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 weto! Weto, weto, pum, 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 pum. <laughs>
Wetuj, Karolku, wetuj! Tylko powoli, żebyś się nie zgrzał, bo my tu nie mamy wiatraków, żeby cię schłodzić. <laughs> Słuchajcie, a właśnie, a ile to prądu zżera?
Właśnie, a w sprawie tego prądu. A jak ty chcesz zmniejszyć ceny prądu o trzydzieści trzy procent?
No normalnie, no powie się ludziom, żeby używali mniej prądu, tak mniej więcej o jedną trzecią i gra gitara.
Tak.
Ale, ale jak? Karol, my lecimy tylko na węglu, przecież to się wszystko rozpieprzy.
O!
A nie mówiłem?
O.
Haha, co to jest?
Jak na moje to sieć padła.
No ja ci mówiłem, na samym węglu lecimy. Jezu, jak ciemno.
Ciemno, ej, ciemno jest.
Uspokój się, Karol.
Podobno w tym pałacu kiedyś ktoś umarł.
Nie strasz, nie strasz, bo się zesram.
Uuu. Karol, obietnica spełniona. Nie ma prądu, to będą mniejsze rachunki.
Kto to powiedział?
To ja, ciemny lud. O.
Ej! Przecież nikt nie krzyknął!
Słuchajcie, Andrzej przestraszył się ciemnego luda.
O!
Gibon, jednak jest temat.